Witam moi drodzy, dzisiaj będziemy robić enchiladas. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak przygotować to meksykańskie danie, to zapraszam Was do oglądania. Do zrobienia enchiladas będą mi potrzebne następujące składniki. Tutaj mam takie dwie piersi z kurczaka pokrojone w takie paseczki, mniej więcej. Jedna dość duża czerwona cebulka pokrojona w takie półksiężyce. Około 4 takich średnich pomidorków pokrojonych w kostkę. Dwie papryki, tutaj mam jedną żółtą, drugą czerwoną, możecie inne kolory użyć, jeżeli chcecie, pokrojone w takie paseczki. 200 gram sera żółtego, bardzo drobno startego. Sok z połówki cytryny. Tutaj mam dwa ząbki czosnku wyciśnięte. Do przypraw to natka z pietruszki może być sucha albo może być świeża. Pieprz do smaku, papryka ostra, papryka słodka. Tutaj taki koncentrat pomidorowy, ja tutaj mam 140 gram. No i olej. Takie tortilla. Akurat z Old El Paso, ale oczywiście możecie użyć jakiekolwiek tortille uda Wam się znaleźć w sklepie. Także zaczynam przygotowanie enchiladas. Na łyżce oleju podsmażam kurczaka. Będę go podsmażać tak około 5 minut. Kiedy kurczak mi się podsmaży, teraz mogę wrzucać kolejne składniki. I tak, pomidory, papryka, cebula, czosnek. Skrapiam to wszystko cytryną. Teraz to razem wszystko będę podsmażać następne 5 minut. Następnie dodaję cały koncentrat pomidorowy i moje przyprawy. Dwie takie czubate łyżki papryki słodkiej. Tak pół łyżki, nawet troszeczkę mniej niż pół papryki ostrej. Tutaj to już zależy od Was, czy lubicie bardzo pikantne potrawy, czy też nie, także wedle Waszej woli.
Obsypuję to wszystko pietruszką. Tak jak powiedziałam, możecie dodać pietruszki świeżej, to znaczy natki pietruszki. No i odrobinę pieprzu. Teraz wszystko wymieszam. Możecie oczywiście próbować i dołożyć jakiś tam przypraw według waszej woli. Możecie dodać oregano na przykład jeszcze, albo ekstra paprykę. Także to już jest według woli. Tak jak powiedziałam, zależy jak lubicie rzeczy przyprawione. Teraz po wymieszaniu wszystkiego zostawię to na ogniu następne tak 5 minutek. Sos już mam gotowy do moich enchiladas. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób będę właśnie zawijać nasze enchiladas. Zaczynam od podgrzania tortilli. Na patelni możecie rozgrzać je. Możecie je podgrzać właśnie tak jak ja to robię na patelni. Podgrzewamy je po to, aby przy zawijaniu nam się po prostu nie łamały. Dosłownie kilka sekund. Musicie je przekręcić na drugą stronę. Sprawdzajcie rękoma, czy już są ciepłe. Jak już będą ciepłe, to wtedy będą gotowe do zawijania. Trzeba uważać, żeby ich nie przypalić. Dobrze, moje są gotowe i teraz będziemy zawijać. Tutaj mam moją tortillę. Możecie posłużyć się talerzem, aby byłoby Wam lepiej zawijać. I już Wam pokażę, jak właśnie będę to robić. Nakładam oczywiście sos. Nie za dużo. Właśnie tyle wystarczy, troszeczkę na środek. Następnie obsypuję to serem i zawijam do środka z jednej strony. Dosypuję sera troszeczkę tutaj na krawędź, aby przy rozpuszczaniu nam się skleił. Dosyć ścisło i kładę do żaroodpornego naczynia. Tutaj do żaroodpornego naczynia. No i to samo robię z kolejnymi plackami. W międzyczasie możecie podgrzać Wasz piekarnik do 180 stopni.
Jak widzicie, mojego sosu wystarczyło mi spokojnie na takich 8 tortilli, nawet jeszcze troszeczkę zostało, także spokojnie możecie zrobić 3 ekstra, 3-4 ekstra tortille właśnie z takiej ilości składników, jaką Wam podałam. A teraz pozostałą ilością sera obsypujemy nasze enchiladas. Wszystko jest obsypane. Teraz wstawię to wszystko do piekarnika na jakieś 12 minut. Piekarnik musi być rozgrzany do temperatury 180 stopni. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Życzę wszystkim smacznego i zapraszam na kolejne filmiki. Pamiętajcie, że możecie znaleźć więcej przepisów na moim kanale w playliście gotowanie. Do zobaczenia, kochani. Pa!